Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Za oknem dziesięć stopni, a piekło i tak zamarza. Zełenski po raz pierwszy publicznie przyznał, że Ukraina nie tylko przegrywa wojnę, ale też w ogóle nie ma szans jej wygrać. Zapasy rakiet zostały przetrzebione, pocisków artyleryjskich Rosjanie mają dziesięć razy tyle, dronów trzydzieści. Przy takiej dysproporcji nie ma szans na zwycięstwo. No trzeba powiedzieć, że to mocna zmiana stanowiska. Co prawda mówi tam jeszcze, że jak U S A da nam pieniądze, to może coś tam się da zrobić. No ale nawet w oficjalnej prasie ukraińskiej nagłówki są teraz takie, no że to jest już w zasadzie koniec. Skąd ta nagła zmiana? Co sprawiło, że, że Wołodymyr pękł? Ano prawdopodobnie reakcja Stanów na konflikt izraelski. Bo każdy wie, że na tym irańskim ostrzale się nie skończy. A jak U S A już tak nerwowo teraz zareagowało i spieszy z pomocą, choć na razie Izraelowi nic się w sumie nie dzieje, no to wiadomo, że nie ma co liczyć na jakąś pomoc, a bez pomocy padniemy prędzej czy później, więc lepiej to zakończyć teraz i liczyć w zamian za, na łagodny wymiar kary, bo moim zdaniem oznacza to, że Ukraina spuszcza teraz trochę po prostu z tonu. Zresztą wzięcie się ostatnio, chociażby za prawy sektor, może to potwierdzać, tych bojówek typowo banderowskich to już nie zostało tam za wiele. Azow obrywa koło Awdijiwki, drugi Azow to był przetrzebiony jeszcze w zeszłorocznej ofensywie, tak samo Liut, który tworzą przedstawiciele pomniejszych takich organizacji, jeszcze tylko ten nieszczęsny Korpus Ochotniczy Ukrainy właśnie z prawego sektora, którego niektóre jednostki tak są już na linii i można powiedzieć, że ten jeden z rosyjskich postulatów, czyli denazyfikacja, się mniej więcej spełnia. Czeski kontrakt na amunicję dla Ukrainy wydawał się zbyt piękny, żeby był prawdziwy. I rzeczywiście władze już zdementowały plotki o ośmiuset tysiącach pocisków za półtora miliarda euro. Teraz ma być czterysta pocisków. I ja powiem tak, dwieście tysięcy pocisków to na, nadal całkiem duża ilość. sto tysięcy pocisków to mniej więcej tyle, ile ten kraj zużywa w ciągu miesiąca. Co prawda pięćdziesiąt tysięcy pocisków nie pozwoli Ukrainie na wygranie wojny, ale jak na tak mały kraj jak Czechy, to i tak sporo. A nawet jak nie dostarczą tych zadeklarowanych dziesięciu tysięcy pocisków, no to pamiętajmy, że prawdziwą amunicją są przyjaciele, których spotkaliśmy po drodze. Szczególnie ci przyjaciele z Ukrainy.
Amerykańska prasa znowu zaskakuje. Tym razem jeden z amerykańskich generałów, który to się niestety nie dowiemy, powiedział, że armia rosyjska na tę chwilę jest o piętnaście procent większa niż przed wojną, a jeszcze w zeszłym roku mieli stracić dziewięćdziesiąt procent sił. Oczywiście teraz jest inne zamówienie polityczne, ale nadal często piszą to ci sami autorzy. Pytanie, jak liczą jedno i drugie, czy wliczają się w to bojówki i prywatne firmy wojskowe, bo przed wojną Rosjanie mieli na stanie regularnej armii czterysta pięćdziesiąt tysięcy etatowych żołnierzy, co teraz dałoby im jakieś pięćset trzydzieści tysięcy chłopa i tak moim zdaniem za mało, by zaatakować jakiś cel większy niż Ukraina. Choć teraz ten upadek Ukrainy, jak i zwiększenie zbrojeń będzie po prostu używane jako wymówka do zwiększenia nakładów na zbrojenia. Innymi słowy, Deep State nawet jak przegra, to wygra, a główną winę zrzuci się teraz nie na nieodpowiednią taktykę, czy to, że ta wojna to w ogóle był poroniony pomysł, tylko właśnie na niewystarczające środki i zaangażowanie. Dlatego właśnie wojny rozwiązuje się jak najszybciej. Raz, że koniec końców mniej trupów się ma. Dwa, propaganda przeciwnika nie będzie miała czasu, by jakoś sensownie zareagować. Gdyby Putin te dwa lata temu poszedł jednak na całość i zdobył ten Kijów, to dzisiaj nie mielibyśmy już NATO. A tak nawet jak on zmieni tę władzę na Ukrainie, to to nic nie zmieni. Fundacja Sorosza ogłosiła koniec swojej działalności w Kirgistanie po przejęciu, po przyjęciu przez tamtejszy parlament ustawy o zagranicznych agentach. Ustawa ta każe zagranicznym fundacjom ujawniać źródło swojego finansowania i projekty, na które idzie to finansowanie. Jakby tak się zastanowić, to w sumie przecież no nic złego, jednakże biorąc pod uwagę, że te fundacje no nie mają dobrych zamiarów względem tamtejszego rządu, no to logiczne, że wolą się teraz wycofać niż dać się zdemaskować. Zwłaszcza że ewentualna demaskacja może wpłynąć na ich operacje w innych zakątkach świata. A mam tu teraz na myśli szczególnie Gruzję, która szykuje się do drugiego podejścia do wprowadzenia podobnej ustawy. Podobnie jednak jak za pierwszym razem, mamy tu znów protesty, rząd jednakże póki co nie odpuszcza. Wprowadzenie takiej ustawy w obecnym świecie jak dla mnie jest sprawą podstawową w kwestii niezależności danego państwa. I moim zdaniem jest to gra o dużo wyższą stawkę niż walki na Ukrainie, czy teraz nawet ta kwestia Izraela. Te wszystkie fundacje, centra, think tanki i tak dalej, to jest spoiwo całego obecnego neoliberalnego porządku świata. W historii mamy okresy centralizacji, potem decentralizacji władzy. Tak, pod koniec starożytności mieliśmy wielkie scentralizowane imperia, potem przyszła wędrówka ludów i chaos średniowiecza. Z tym, że obecne chłopstwo nie jest już tak głupie, by uwierzyć, że oni są od Chama, a szlachta od Jafeta i ich wyzysk to jest część boskiego planu, tego samego Boga, który rzekomo jest miłosierny i który to zszedł na ziemię, W stajni bratał się z żebrakami, umarł za obcych na krzyżu. No niestety, ale masowa edukacja i dostęp do mediów trochę popsuły nam plebs. Ale jak nie można teraz wprowadzić oficjalnego podziału na wysoko urodzonych i pospólstwo, no to nie trzeba nawet wprowadzać podziału oficjalnego, żeby zaistniał podział praktyczny. Wręcz przeciwnie, jak plebs będzie wiedział, kto jest przyczyną ich problemów, to zawsze może go wziąć na przysłowiowe widły. Z tylnego siedzenia się po prostu lepiej rządzi, mniejsza odpowiedzialność. A jak się takie szare eminencje z różnych dziedzin zbierze do kupy, no to mamy tak zwany deep state. Tylko nawet tak nieformalny system potrzebuje jakichś struktur, by zapewnić sobie finansowanie na przykład, albo inne środki do sprawowania władzy, wymiany informacji i tak dalej, i tak dalej. A żeby to jakoś ukryć, no to się właśnie rejestruje to jako fundację czy inne tego typu rzeczy. Problemem dzisiejszego świata jest to, że ludzie nie bardzo wiedzą, przeciwko komu się nawet buntować. Ale jak to się wyciągnie na światło dzienne, no to jak to mówią, wszystkich nas nie zamkniecie. A dzięki globalnemu dostępowi do mediów wieści się rozchodzą teraz w błyskawicznym tempie, a rewolucja no to jest choroba zakaźna. A jak jesteśmy już przy sprawach mniej więcej Kaukazu, rosyjskie siły pokojowe opuszczają Górski Karabach. Istnienie tego kontyngentu jest w sumie bez sensu, no bo raz, że nie ma już w ogóle Górskiego Karabachu, dwa, nie ma tam już nawet mniejszości ormiańskiej, której praw można by ewentualnie bronić, bo wszyscy wyjechali. Jednocześnie Francja zrywa z Azerbejdżanem stosunki dyplomatyczne. Nie sądzę, żeby jakoś płakali. Wygląda na to, że wkrótce Azerowie mogą próbować zająć następny rejon, czyli Syunik. Powiem tak, na początku byłem za Ormianami, ale na tę chwilę coraz bardziej mam wrażenie, że oni jednak sami są sobie winni. Bo po zajęciu Karabachu to nawet tam nie było jakichś wielkich manifestacji w tej Armenii. Ci osadnicy też się grzecznie po prostu spakowali i wyjechali. A takie wysokie góry jak w tym regionie no są idealne do partyzantki. A siły Republiki Karabachu no to było trzydzieści tysięcy ludzi, przy czym azerskie to koło setki. Biorąc pod uwagę Afganistan, czy teraz na przykład Gazę, to uważam, że jakby stawili opór, no to armia Azerbejdżanu nie dałaby rady spacyfikować tego regionu. Tylko oni by musieli rzeczywiście walczyć. A na tę chwilę cała polityka tych Ormian to polega na tym, że oni są pierwszym krajem chrześcijańskim i że kiedyś Armenia zajmowała pół Kaukazu i przez to wszyscy ich będą bronić, nawet jak oni sami mają wywalone. No i ta mityczna diaspora, coś w sumie podobnego jak Netanyahu i spółka, tylko tutaj na szczęście nie mordują dzieci. No niestety, umiesz liczyć, licz na siebie, nikt za nikogo nie będzie karku nadstawiał. Jeżeli coś ostatnie lata mnie nauczyły pod względem pojmowania polityki, no to to, że ten soft power to jest jednak mocno przereklamowany.
A propos, Duda pojechał do U S A spotkać się z prezydentem. I co ciekawe, spotka się od razu też z przyszłym prezydentem, to jest Donaldem Trumpem. I choć nie przepadam za Andrzejem, to trzeba przyznać, że to wyjątkowo jak na polskie standardy dobry pomysł. I kolejne upokorzenie przy okazji Bidena. Bo teoretycznie nie powinno się spotykać z opozycją w trakcie takich wyjazdów. No ale Joe zrobił dokładnie to samo w zeszłym roku w Polsce z Tuskiem. Więc w ten, więc w ten sposób to raz, że się troszeczkę odgrywamy, dwa, że odrobinę, ale jednak Trumpowi pomagamy, a on jest teraz lepszym wyborem z punktu widzenia Polski. Trzy, jeżeli nawet Polacy już się stawiają Amerykanom, no to znak, że coś tam się dzieje niedobrego. Spotkanie miał również Olaf Scholz, tylko jego to nawet dupa bije na głowę. Kiedyś było takie powiedzenie, jeśli kiedyś czujesz, że twoje życie nie ma sensu, to pamiętaj, że Niemcy mają prezydenta. Teraz podobnie można powiedzieć w sumie o całym niemieckim rządzie. A nasz Olafek oczywiście spotkał się z Chińczykami i stwierdził, że Chiny muszą skasować część swojej produkcji przemysłowej. Yellen to przynajmniej jakoś tak ładniej ubrała w słowa. Biorąc pod uwagę, że mówi to premier kraju, który jest w trakcie ekonomicznego samobójstwa, no to brzmi to wyjątkowo śmiesznie. Sami Chińczycy zresztą nie za bardzo go słuchali, na lotnisku, na którym wylądował, nie było nawet chińskich dziennikarzy za bardzo, choć żaden zakaz nie obowiązywał. I jemu nie udało się nawet spotkać z Puchatkiem, choć to teoretycznie jego odpowiednik. Chińczyków nie obchodzą teraz ceremonialne stanowiska, na pewno nie w Europie. Dla nich liczy się realna siła, a tejże w jego przypadku nie stwierdzono. Kolejnymi klaunami Europy teraz coraz bardziej stają się Francuzi. Tym razem jednak chodzi o rocznicę lądowania w Normandii. I tutaj zaproszono delegację z Rosji, ale nie Putina. I to jeszcze w sposób najgłupszy z możliwych, bo stwierdzili, że to z jego powodu, że to z powodu jego agresji na Ukrainę. A jest to głupie, no bo jak się kogoś zaprasza, to się go nie obraża. Jeśli Rosjanie mają tam przyjechać, to nie powinno być dla nich żadnych dodatkowych warunków. A jeżeli chociażby ze względów P R-owych, no bo wiadomo, że w tej wojnie są po przeciwnej stronie, nie chcą Putina, no to mogliby chociaż powiedzieć, że ma na przykład akaz, nakaz aresztowania przez Trybunał Haski, no i musieliby go właśnie aresztować. Władimir przez to nie uczęszczał już na kilka spotkań i to z bliższymi sobie politycznie krajami i jakoś się o to nie spinał, przynajmniej oficjalnie. A żeby nie było, uczestnictwo Rosji w tym wydarzeniu nie jest jakieś obowiązkowe, w końcu oni w lądowaniu w Normandii nie brali udziału.
Rosjanie Francuzów na rocznicę bitwy pod Kurskiem też nie zapraszają. A w sumie Putin na rocznicę operacji Overlord to był w sumie tylko raz w dwa tysiące czternastym. Jak dla mnie to się skończy tak, że nie przyjedzie tam po prostu z Rosji nikt i ja bym osobiście tak zrobił. Nie należy się pchać tam, gdzie nas wyraźnie nie chcą. Tylko tak jak mówię, Francuzi wyszli tutaj po prostu na ludzi niepoważnych. W dyplomacji wbrew pozorom nie ma za dużo miejsca na takie zachowania pasywno-agresywne. Tam trzeba się mimo wszystko określać, no bo pamiętajmy, że za tymi wszystkimi dyplomatami w garniturkach no to stoją jednak całe armie. I na koniec mamy sprawę dotyczącą Ukrainy i Izraela jednocześnie. Ukraińscy oszuści naciągnęli Izraelczyków na dwa miliony dolarów na rzekomy zakup pocisków do żelaznej kopuły. No co ciekawe, właśnie ofiarami byli sami obywatele Izraela. Cała zbiórka odbyła się przez tamtejszy portal i w języku hebrajskim, co z kolei może wskazywać, że ci Ukraińcy to nie mieli Szewczenko na nazwisko. Wiadomo, człowiek człowiekowi wilkiem, a ży, ży, ży. Niby kwotowo to niewiele, no dwa miliony, ale śmieszy, biorąc pod uwagę obecną sytuację międzynarodową. Ukraińscy członkowie organizacji pozarządowych poczuli się urażeni uprzywilejowaną pozycją Izraela w dostępie do cudzych pieniędzy, więc, więc zgodnie z zachodnią lewicową myślą polityczną postanowili wyrównać szanse. Także w sumie wychodzi na to, że nic się nie stało, wręcz przeciwnie, Ukraińcy się westernizują. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.